Pokażę Wam dzisiaj, jak dodawać oczka w ściegu angielskim, nazywanym też brioszką, z angielskiego brioche stitch. Mam tutaj ścieg angielski robiony na płasko w rzędach. Będziemy dodawać oczka w miejscu, gdzie mamy oczka prawe. Zasada jest taka, że zawsze dodajemy dwa oczka jednocześnie, aby nie zaburzać tej sekwencji oczko lewe, oczko prawe, oczko lewe. Przesuńmy się troszeczkę dalej w mojej robótce, żeby lepiej było widać. Pierwsze oczko zdejmujemy, jak w ściegu angielskim, z narzutem. Oczka prawe podwójne przerabiamy. Lewe zdejmujemy, prawe przerabiamy i tu na następnym dodamy sobie oczko. Mamy oczko podwójne, czyli oczko prawe z narzutem. I teraz pierwsze oczko dodajemy w ten sposób, że przerabiamy to oczko podwójne normalnie na prawo, ale nie zdejmujemy go z lewego drutu. Teraz robimy narzut i jeszcze raz to samo oczko przerobimy na prawo. W taki sposób. I teraz jak zobaczymy, powstają nam dwa oczka dodatkowe i środkowe oczko, które będzie tym naszym wiodącym oczkiem prawym. Przejdźmy do następnego, żeby nie były za ciasno, to tutaj nie dodam, tylko w tym miejscu dodamy sobie znowu oczko, czyli pierwsze oczko dodajemy poprzez przerobienie na prawo, ale nie zdejmujemy z lewego drutu. Robimy narzut i jeszcze raz przerabiamy to oczko na prawo. I teraz możemy je zdjąć. Oczek mam dosyć dużo, więc powtórzymy to jeszcze parę razy. Wbijam się do przerobienia na prawo, przerabiam, ale nie zdejmuję. Narzut i jeszcze raz samo oczko na prawo. Przerabiam na prawo, narzut na prawo.
Obrócimy teraz rząd i przerobimy dodane oczka, tak aby zachować kolejność, czyli znowu oczka prawe będą przerabiane, oczka podwójne będą przerabiane jak oczko prawe, natomiast oczka lewe będą zdejmowane z narzutem. Tutaj mamy moje oczko lewe i teraz w tym miejscu dodane są oczka. Pierwsze oczko zdjęłam z narzutem, drugie przerabiam na prawo, zdejmuję z narzutem i tu już mamy kolejne oczko prawe. Czyli to były trzy oczka dodane. Znowu moje dodane oczka, czyli prawe przerabiam normalnie, kolejne zdejmuję z narzutem i przerabiam. Dzięki temu nie gubimy kolejności ściegu angielskiego, więc nawet po dodaniu oczek będzie zachowana ta sekwencja lewe, prawe, lewe. Ale to prawe będzie się ładnie rozgałęziało. Tak to wygląda po przerobieniu dwóch rzędów. W tym miejscu były dodane oczka i jeszcze nie widać, jak to się rozgałęzia i jak będzie wyglądał dalej ścieg angielski, więc przerobię jeszcze kilka rzędów i zobaczymy, jak to wygląda na większej próbce. Teraz już można zobaczyć, jak wyglądają dodane oczka. W tym miejscu, w tym miejscu.
Ładne rozgałęzienia i dzięki temu mamy zachowany rytm ściegu angielskiego. Spójrzmy na drugą stronę. Z drugiej strony widać, że tutaj powstało nowe oczko podwójne, nowe oczko prawe tutaj. Oczywiście dowolnie można uważać tą stronę za prawą lub tamtą, w zależności jaki efekt chcemy osiągnąć.